Chłopak poszedł do wojska, ale w cywilu zostawił dziewczynę. Pisali do siebie płomienne listy, zapewniali o własnej miłości, a on co noc przed snem całował jej zdjęcie. Jednak pewnego dnia przyszedł list, który zakończył to wszystko.
Drogi Michale,
Pisała jego wybranka.
chcę cię poinformować, że odchodzę od ciebie i że zdradzałam cię przez cały czas, odkąd cię nie ma. Ponieważ byłeś i jesteś daleko, myślę, iż jest to naturalny bieg rzeczy. Proszę cię tylko, abyś odesłał mi moje zdjęcie.
Kasia. Chłopakowi jeszcze tak przykro nie było, ale że był mściwy, opracował odpowiednią zemstę. Poprosił kolegów, aby dali mu zdjęcia swoich dziewczyn, sióstr, byłych. Także zebrał około setki fotografii ponętnych młodych dziewcząt. Włożył je do koperty razem ze zdjęciem Kasi i załączył następujący liścik.
Szanowna Kasiu, wybacz, ale za cholerę nie mogę sobie przypomnieć, kim jesteś. Proszę, wybierz swoje zdjęcie, a resztę odeślij.
Komisja wojskowa.
Zawód ojca?
Ojciec nie żyje.
Ale kim był?
Gruźlikiem.
Ale co robił?
Kaszlał.
Ale z czego żył? Z tego się przecież nie żyje.
Przecież mówię, że nie żyje.